Witajcie w kolejnym odcinku Faktów i Statystyk. Dzisiaj zabawię się w sci-fana i przedstawię wam trzydzieści cztery, bo robienie okrągłej liczby jest zbyt mainstreamowe, ciekawostki fizyczne. Więc jeśli niedługo masz sprawdzian z fizyki, a zamiast się uczyć oglądasz filmiki w internecie, to to może ci się przydać. Możliwe też, że zgubiłeś się w internecie i z filmików o kotach trafiłeś na ten film. No więc podróżników z internetu również zapraszam do oglądania. Największą objętościowo gwiazdą, jaką znamy, jest V Y Canis Majoris z gwiazdozbioru Wielkiego Psa, oddalona od Ziemi o cztery tysiące dziewięćset lat świetlnych, ma ona średnicę dwa tysiące razy większą niż Słońce. Pierwszą planetą poza Układem Słonecznym odkrytą przez bezpośrednią obserwację jest Fomalhaut b w gwiazdozbiorze Ryby Południowej. Jej odległość od Ziemi to dwadzieścia pięć lat świetlnych. Liczba gwiazd w naszej galaktyce, Drodze Mlecznej, wynosi od dwustu do czterystu miliardów. Liczbę galaktyk w całym wszechświecie szacuje się na minimum sto miliardów. Na dziś liczbę wszystkich księżyców w Układzie Słonecznym szacuje się na sto sześćdziesiąt osiem, tylko Merkury i Wenus nie mają żadnych księżyców, a rekordzista Jowisz ma ich aż sześćdziesiąt trzy. Co ciekawe, największy z księżyców Saturna, Tytan, jest większy od planety Merkury. Podczas reakcji syntezy jądrowej zachodzącej na Słońcu w każdej sekundzie pięć milionów ton materii zamienianych jest na energię fotonów. Huragany wiejące na Neptunie są rekordowo gwałtowne, wiatr potrafi tam wiać z prędkością dwa tysiące kilometrów na godzinę. Wszystkie osiem planet Układu Słonecznego stanowi mniej niż jeden procent masy Słońca, a największa planeta Jowisz jest tak duża, że zmieściłaby w sobie pozostałe siedem planet wraz z ich księżycami. Na Marsie znajduje się wygasły wulkan o nazwie Olympus Mons, który jest najwyższym wzniesieniem Układu Słonecznego. Mierzy on dwadzieścia siedem tysięcy metrów wysokości, czyli jest około trzy razy wyższy od Mount Everest. Pomiędzy orbitami Marsa i Jowisza znajduje się pas planetoid. Jest ich tam dziesiątki tysięcy. Przypuszcza się, że w wyniku silnej grawitacji Jowisza nie powstała tam żadna planeta. Największą z tych planetoid jest Ceres o średnicy zaledwie dziewięćset czterdzieści siedem kilometrów. Tytan, księżyc Saturna, to jedyny księżyc Układu Słonecznego posiadający gęstą atmosferę. Cztery największe księżyce Jowisza, tak zwane księżyce galileuszowe, to Io, świetna nazwa, Europa, Ganimedes i Kalisto. Najbliżej Jowisza znajdują się Io i Europa i w nich przypadku najbardziej zaznacza się działanie sił pływowych Jowisza. Siły te zgniatają i rozciągają te księżyce.
Wzrost temperatury ich wnętrza na Io objawia się intensywną działalnością wulkaniczną, a na Europie pod skorupą lodu przypuszczalnie znajduje się woda. Pluton, dawniej uważany za planetę, jest przez większość czasu najbardziej oddalony od Słońca. Jego główny księżyc nazywa się Charon i ma tylko dwa razy mniejszą od Plutona średnicę. Bardzo blisko naszej galaktyki położona jest galaktyka o nazwie Wielki Obłok Magellana. Dzieli ją od nas odległość tylko sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy lat świetlnych. Trochę dalej znajduje się Mały Obłok Magellana, dwieście dziesięć tysięcy lat świetlnych. Znacznie dalej, dwa i trzy dziesiąte miliona lat świetlnych, położona jest bliźniaczo podobna do naszej galaktyka Andromedy M trzydzieści jeden, a także galaktyka Trójkąta M trzydzieści trzy, oddalona dwa i dziewięć dziesiątych miliona lat świetlnych. Średnica naszej galaktyki Drogi Mlecznej wynosi sto tysięcy lat świetlnych. Słońce położone jest około dwadzieścia sześć tysięcy lat świetlnych od jej środka. Gwiazdą położoną najbliżej Słońca jest Proxima Centauri, jej odległość od Słońca wynosi tylko cztery i dwadzieścia cztery setne roku świetlnego. Nasza galaktyka Droga Mleczna wraz z trzydziestoma pięcioma innymi, w tym z galaktyką Andromedy, Trójkąta, Wielkim i Małym Obłokiem Magellana i galaktyką Carina, tworzą skupisko galaktyk, gromadę o nazwie Układ Lokalny. Słońce wykonuje pełny obrót wokół środka naszej galaktyki w ciągu dwustu dwudziestu pięciu milionów lat. Na pełne okrążenie swej orbity planeta Wenus potrzebuje dwustu dwudziestu pięciu ziemskich dni. Pełen obrót wokół własnej osi wykonuje ona w przeciągu dwustu czterdziestu trzech ziemskich dni, a więc wenusjański dzień gwiazdowy jest dłuższy niż wenusjański rok. Jeden z księżyców Jowisza, Ganimedes, jest większy od planety Merkury. Z kolei inny księżyc Jowisza, Io, jest jedynym w Układzie Słonecznym miejscem poza Ziemią, gdzie znajdują się czynne wulkany. Ma ich on około trzystu. Najdalsze galaktyki, jakie potrafimy na dzień dzisiejszy dostrzec, są oddalone od Ziemi o trzynaście miliardów lat świetlnych. Betelgeza, gwiazda typu czerwony nadolbrzym, znajdująca się w gwiazdozbiorze Oriona, czterysta dwadzieścia siedem lat świetlnych od nas, jest jedną z największych objętościowo gwiazd, jakie znamy. Jej średnica jest do sześciuset trzydziestu razy większa niż średnica Słońca, więc gdyby znajdowała się ona w położeniu naszej gwiazdy, jej powierzchnia znajdowałaby się daleko za orbitą Marsa. Największym księżycem w całym Układzie Słonecznym jest jowiszowy Ganimedes. Astronomowie znaleźli gwiazdę bliźniaczo podobną do Słońca. Znajduje się ona w gwiazdozbiorze Skorpiona czterdzieści pięć i siedem dziesiątych lat świetlnych od nas. Nazywa się ona osiemnaście Skorpii, ma bardzo podobne do naszej wiek, temperaturę powierzchni i prędkość obrotu wokół własnej osi. W środku Słońca panuje temperatura szesnastu milionów stopni Celsjusza, a na jego powierzchni tylko pięć tysięcy pięćset stopni. Słońce ma średnicę sto dziewięć razy większą niż Ziemia, więc zmieściłoby się w nim ponad milion takich planet jak nasza. Istnieją cztery podstawowe typy galaktyk: spiralne, spiralne z poprzeczką, eliptyczne i nieregularne. Nasza galaktyka Droga Mleczna jest galaktyką spiralną z poprzeczką.
Na Księżycu znajduje się największy krater uderzeniowy w Układzie Słonecznym. Jest to krater Aitkena na basenie bieguna południowego i ma on średnicę około dwa tysiące pięćset kilometrów. Jest już pewne, że w centrum naszej galaktyki, Drogi Mlecznej, znajduje się supermasywna czarna dziura o masie czterech milionów słońc. Słońce zawiera około dwa procent pierwiastków ciężkich. Jest to dowodem na to, że jest to gwiazda drugiej albo trzeciej generacji. Znaczy to tyle, że Słońce nie powstało z pierwotnej materii powstałej po wielkim wybuchu, ale z materii pochodzącej z innej, wcześniej żyjącej gwiazdy. Z prawa Hubble'a wynika, że im dalej od nas znajduje się galaktyka, z tym większą prędkością się od nas oddala. Najodleglejszymi obiektami, jakie znamy, są kwazary i najdalsze z nich oddalają się od nas z zawrotną prędkością trzydzieści siedem procent prędkości światła. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku amerykański astronom kobieta Henriette Swan Leavitt odkryła gwiazdy, których cykl zmian jasności należał do ich jasności absolutnej. Te gwiazdy to cefeidy i dzięki tej odkrytej zależności posłużyły do odkrycia odległości od nas innych galaktyk zawierających cefeidy. Średnia odległość między Ziemią a Księżycem wynosi trzysta osiemdziesiąt cztery tysiące kilometrów, czyli światło pokonuje ją w nieco ponad sekundę. Promień układu lokalnego gromady galaktyk, do której należy nasza Droga Mleczna, wynosi około pięć milionów lat świetlnych. Okazuje się, że gromady galaktyk nie są rozmieszczone we wszechświecie jednorodnie, ale tworzą ściany opasujące prawie puste bąble o średnicy trzystu milionów lat świetlnych. Materia we wszechświecie ma więc makrostrukturę piany. To już wszystko, powodzenia na kolejnej kartkówce z fizyki. Na razie! Odcinek powstał dzięki portalowi edunauka kropka p l.
Isn't it? I get a little bit bigger, but then I'll admit I'm just the same as I was. Now don't you understand that I'm never changing who I am?